Przed nami mecz otwarcia Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Co to będzie za turniej? Zostańcie przy ekranach, tego nie można przegapić. Halo, tu Hamburg, witamy na Volksparkstadion. To na tym imponującym obiekcie staną naprzeciw siebie te dwie ekipy. Oby dopisała atmosfera. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze X X L.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Oto skład reprezentacji Polski. Wszystko wskazuje na to, że zagrają w formacji jeden trzy pięć dwa, prawda?
Zgadza się, liczą najwidoczniej, że takie ustawienie pozwoli im dominować na całym placu gry. Przy takiej taktyce pomocnicy odgrywają kluczową rolę, zwłaszcza na skrzydłowych spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą zarówno cofać się do obrony, jak i dostarczać piłkę ze skrzydeł napastnikom.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa.
To może oznaczać bardzo ofensywne ustawienie, ale wiele zależy od roli, jaka przypadnie bocznym pomocnikom. Czy będą asekurować kolegów z obrony, grając klasycznych wahadłowych, czy też głównie pomagać w rozegraniu. Jeśli będą wysoko się włączać do akcji, rywale mogą mieć sporo miejsca przy kontrach.
Polska w natarciu, ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? Wybija piłkę z dala od bramki. Dobrze teraz przeszkodził. Polacy z rogu. To jest dobra okazja, by zdobyć bramkę i uzyskać korzystny wynik.
Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Jacku, zupełnie nie rozumiem, dlaczego zdecydował się w tej sytuacji na strzał. Może ty mnie oświecisz?
Cóż, rzeczywiście kąt był na tyle ostry, że nawet gdyby to leciało w kierunku bramki, golkiper by sobie poradził.
Podanie przejęte, piłka odzyskana.
Biało-czerwoni dobrze się prezentowali przez ostatni kwadrans. Częściej mają piłkę przy nodze. Zdziwię się, jeśli z taką grą nie uda im się tu w końcu objąć prowadzenia. Zasługują na.
Dawidowicz. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Optymistycznie podszedł do tego strzału. Łapie piłkę w ręce, bez problemu. Bosz. Konrad Laimer. Ryzykownie, ale skutecznie. Piotr Zieliński. No, patyczkuje się z tym wejściem. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją.
To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
Feld gegangen, die Nummer vierundzwanzig.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany.
Auf dem Feld die Nummer zwanzig, Szymański. Es gibt einen Wechsel bei den Gastgebern. Nicht mehr auf dem Platz die Nummer elf, Michael Gregoritsch.
Szymański.
Neu dabei die Nummer sieben, Marko Arnautovic.
Świderski. Z piłką Robert Lewandowski. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Dobry odbiór piłki, ale w aut.
Nicht mehr dabei.
A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie.
Neu im Spiel die Nummer siebzehn, Szymański. Es gibt einen Wechsel bei den Gastgebern. Nicht mehr im Spiel die Nummer sechs, Seiwald. Neu in der Partie die Nummer zehn, Florian Grillitsch.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Technicznie teraz na dojście, ale precyzyjnie. Gwizdek sędziowski, z tej akcji nic już nie będzie. Wygląda na to, że tam był spalony.
Ciekawa próba wywiedzenia przeciwnej defensywy w pole, ale jednak nie udało się zagrać dokładnie w tempo. Należało tu zachować większą cierpliwość i wybiec za linię obrony w odpowiednim momencie.
Źle, nie rozejrzał się dobrze przed tym podaniem. Lewandowski. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Budują akcję, są coraz bliżej. Jeśli teraz strzelą, chyba nie wypuszczą wygranej z rąk. Nie dał się zaskoczyć tym strzałem, broni pewnie. Oj, błąd! Bramkarz nie może tak oddawać piłki. Podanie do Zielińskiego. Zieliński. I piłka dla drugiej drużyny. I właśnie w tym momencie kończy się to spotkanie. Wynik